Dzień dobry. Tam zamojskich trochę chodzi. Ładna pogoda. Słonko bez chmur. Że już tam dają trochę, z godzinkę już sobie chodzą. A tu reszta siedzi, i zamojskie, i winery, i parę maściuchów. Tamte tam pracują sobie. Chyba tam trochę wieje, mam wrażenie. Tu tak. Tam może bardziej wieje. Także latają sobie. Tam latają. Tu siedzą, już polatały. Zganiam teraz jakoś wszystko razem. Dzień krótki. Także nie chce mi się bawić, ganiać tego osobno wszystkiego. Zganiam wszystkie razem. Idą w górę, winerki schodzą, tamte sobie zostają mocniejsze i sobie wiosłują tam. O, tu tak, jeszcze zielono. Tu już wszystko żółte się robi, sypie się.
Jesień. Jesień. Jesień, ale gołąbki sobie latają. O, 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 coś się tam wystraszyły. Chyba żona tam coś je wystraszyła. A, sójki się przestraszyły. Aż sójki się przestraszyły. Dają u góry zamojszczaczki. Mróz dzisiaj u mnie. Zobaczcie, jak zamarznięte. Zamarznięte. No dobrze. Latają. Nie mogę narzekać. Zaczął się ten czas, że latają. No wiadomo, te co jeszcze się tam nie spierzyły, to niekoniecznie, ale te spierzone to już fajnie. Chodzą. To do następnego.